Efekt świętego Mateusza Ewangelisty. O co w nim chodzi? Kto mnie zna, ten wie, że ja i katolik to takie trochę dwie różne kwestie, które są od siebie co najmniej niezależne, nazwijmy to. Niemniej nie zmienia to faktu, że w Biblii są bardzo ciekawe publikacje, do których często warto się odwołać. Jednym z nich jest właśnie efekt świętego Mateusza Ewangelisty. Na czym on polega? Cóż tłumaczę. Efekt świętego Mateusza polega na tym, że kto ma, ten będzie mieć jeszcze więcej, kto nie ma, ten będzie mieć coraz mniej. Dlaczego tak to działa? Dlatego, że to, czy masz, czy też nie masz, nie zależy od absolutnie niczego innego, tylko od tego, co masz tutaj. Czyli na co jest nastawiony twój umysł. Jeżeli twój umysł ma nawyk bogacenia się i ma nawyk tego, żeby stawać się coraz bogatszym, to będziesz się stawać coraz bogatszym. Jeżeli ma inny nawyk, czyli nawyk stawania się coraz uboższym, ewentualnie nawyk osoby, która zaciąga coraz więcej kredytów, to albo będziesz zaciągać coraz więcej kredytów i niebawem zbankrutujesz oraz twoje życie w związku z tym dosyć znacząco ucierpi, albo też będzie inaczej i nie będziesz brać złych kredytów, zostawisz to zupełnie gdzieś z boku, tylko zaczniesz funkcjonować w zupełnie inny sposób, na zasadzie takiej, że w momencie, gdy chcesz stać się bogatym, w momencie, kiedy chcesz mieć mentalność osoby bogatej, bo definicja bogactwa jest zawsze inna, wówczas po pierwsze dowiadujesz się, co to oznacza być bogatym i w jaki sposób można to zrobić, a po drugie robisz to. Sęk w tym, że ludzie bogaci cały czas powtarzają swoje nawyki, dlatego ludzie bogaci stają się jeszcze bogatsi, a ludzie biedni cały czas biednieją. To nie jest jakiś spisek dziejowy na zasadzie takiej, że bogaci wyzyskują biednych, dlatego ci biedni są jeszcze biedniejsi. Jak głoszą niektórzy, co w mojej ocenie jest absolutną bzdurą. Po prostu jest tak, że jeżeli ktoś ma mentalność człowieka biednego, to on jest biedny, będzie biedny i zawsze tak już będzie. Do momentu, w którym nie postanowi tego zmienić. Sęk w tym, że ci ludzie często nie są gotowi na zmiany i często stwierdzają, że zmiany to nie dla nich, bo nie. To jest ich najlepszy argument, który zdarza im się stosować. Co w związku z tym? Mój przekaz jest taki. Twoje decyzje należą do ciebie. Sposobów na bogacenie się jest całe mnóstwo. Ja znam co najmniej 15, które mogłem wprowadzać w życie, natomiast pośród których wprowadzałem w życie na dzień dzisiejszy kilka. Jest ich multum. Mogę w tym momencie nawet wymienić, że jest to inwestowanie, jest systematyczne, miesięczne, jest to zgromadzenie pewnego kapitału, zainwestowanie jednorazowo, jest to tworzenie rzeczy ponadstandardowych w stylu założenie swojej firmy i tym podobne. Jeżeli ktoś twierdzi, że nie chce zakładać firmy, bo i tutaj podaje wymówkę, najczęściej głupią, to wówczas pamiętaj o tym, że jeżeli nie jesteś zadowolony z tytułu twojego wynagrodzenia, które daje ci twój pracodawca, To postaw się w jego sytuacji i zastanów się, ile ty byś dał wynagrodzenia osobie takiej jak ty i dlaczego tego jeszcze nie robisz, jeżeli tego nie robisz. A przecież możesz. Jeżeli wyjdziesz z założenia, że nie masz pieniędzy, to miej świadomość tego, że większość, absolutna większość z obecnych milionerów to osoby, które kiedyś nie miały pieniędzy. W 80%, 20% to osoby, które fortunę odziedziczyły i jeszcze jej nie wyzerowały. Tak więc w ten sposób całość funkcjonuje. I kto jest bogaty, ten będzie stawał się bogatszy, a kto jest biedny, albo zmieni swoje nawyki, albo będzie jeszcze biedniejszy i jego status życiowy będzie się obniżać. Będzie po pierwsze zarabiać coraz mniej, dlatego że jego koszty utrzymania będą coraz większe, koszty stałe na zasadzie spłaty kredytu, czyli im więcej będzie płacić raty za kredyt, tym mniejsze będą jego zarobki, a druga rzecz, będzie mieć mniej czasu. I o ile pieniądze, być może niektórzy mogą powiedzieć, że szczęścia nie dają, chociaż chronią od bardzo wielu nieszczęść, o tyle czas jest bezwartościowy. I to, co z nim zrobisz, to zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Więc albo, albo, decyzja jest twoja. Dzięki serdeczne za uwagę. Pozdrawiam. Tomek Wrzeszczyński.